Morał tej historii cię zaskoczy. Stolarz powiedział swojemu szefowi, że już koniec, że chce przejść na emeryturę i spędzić czas z żoną i dziećmi. Tęskniłby trochę za swoją pracą, ale czuł, że to jest ten moment. Szefa zasmuciła ta wiadomość, bo stolarz był naprawdę niesamowitym pracownikiem. Ale poprosił stolarza o jeszcze jedną przysługę, jeszcze jeden dom do wybudowania. No, stolarz niechętnie się zgodził, no ale powiedział okej. Jednak kiedy budował ten ostatni dom, jego etyka pracy zdecydowanie spadła. Pewne rzeczy robił na odpierdziel, wykorzystywał starsze, łatwiejsze materiały. No szedł na skróty jak tylko mógł. Kiedy skończył, szef przyszedł zobaczyć dom. Dał stolarzowi klucze i powiedział: ten dom jest moim darem dla ciebie za wieloletnią lojalną służbę. Stolarz był w szoku. Gdyby wiedział, że buduje dom dla siebie, podszedłby do tego zupełnie inaczej. Jaki jest morał? Tak naprawdę to historia o tobie i o twoim życiu. Ten dom jest metaforą twojego życia. Bo kiedy nie dbamy o siebie ani o swoje życie, później możemy być zdziwieni, że nasz dom nie wygląda tak, jakbyśmy tego chcieli. A to wszystko spowodowane brakiem wysiłku i niedbałością. Musimy o siebie zadbać. Zaobserwuj mój profil po więcej inspirujących historii.